Witamy na kanale Interia Sport, Adam Lewicki, ze mną Krzysztof Diablo Włodarczyk. Witam cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Dzisiaj w roli widza?
Widza kibica, y, z tatą i synem przyjechałem, więc y, miałem dwóch kierowców, jakby nie było, prawda? Dwóch kierowców, więc y, na zmiankę się zmieniali. Y, szczęśliwie dojechaliśmy i kibicujemy fajnie. Najpierw y, Laura Grzyb zdobyła mistrza Europy, potem Michał Cieślak zdobył następnego mistrza Europy, y, więc y, same, same, y, sama radość na, na buzi w duchu. No teraz główna walka. Trzymamy kciuki mocno za Łukasza Różańskiego.
Szybka ocena wydarzenia według ciebie?
Mogę ci napisać, a później sprawdzisz. Nie będę mówił.
A to jaki to jest podtekst?
Żaden, no wolę to, co, to, co w głowie nie zostanie w głowie, o tak bym powiedział. Nie będę mówił. Ja powiem tak, bardzo, bardzo liczę na to, że Łukasz pokaże najlepszego siebie, chociaż yy, w walkach, które stoczył, w jednej zaboksował bardzo fajnie, jeśli chodzi o boksy yy, z Izu.
Mhm.
Na przykład dobrze zaboksował i go, yy, o właśnie, na zwycięzcę.
Dziękuję.
Yy, yy, zaboksował bardzo fajnie. W drugiej się nadział tam, yy, bym powiedzieć, jak to się mówi, no, cios odczepny i, i niestety usiadł, ale tak, tak jest w boksie, tak? Chwila, moment nieuwagi i, i gdzieś tam możemy walkę zakończyć, ale potem jakby dokończył, dokończył robotę i zrobił to, co trzeba. Mm, dzisiaj nie ma, nie ma łatwego, łatwego orzecha do zgryzienia i, i to nie jest ani jedna osoba, ani druga, tylko to jest w pewnym sensie dzikus.
Mhm.
E, wchodzi, jak to się mówi, jak dzik w szyszki i, i nie patrzy na nic, na konsekwencje, więc y, myślę, że tutaj będzie ostra jadka. Jeśli opanuje pierwsze, tak, tak, tak mi się wydaje i, i takie mam wrażenie, jeśli opanuje pierwsze, pierwsze minuty pierwszych rund, to czyli w granicach trzech, to wydaje mi się, że ka- każda kolejna runda może być na, na, na przewagę dla Łukasza, tak? Ale, ale ten początek będzie na pewno ciężki.
A jak ty podchodzisz do wagi Bridger? Bo wiemy, że to jest nowy twór, można powiedzieć. Jedynie organizacja W B C, tylko W B C ma y, tę wagę.
Ale W B C, ale W B C.
No, przez wiele mediów, tak naprawdę można powiedzieć na całym świecie, ona jest y, traktowana tak połowicznie. Jak ty do tego podchodzisz?
Ja uważam, że każda kategoria, jakiś tak zwany, w cudzysłowie, wytwór, e, ale to jest jakby kategoria wagowa. No jest kategoria wagowa, zawsze można stworzyć, tak? Można stworzyć co, go, co kilogram kategorię wagową i będzie ich o sto.
Kilkadziesiąt.
O sto, znaczy, przepraszam, nie od kilograma, ale od, przypuśćmy od pięćdziesięciu kilo będzie pięćdziesiąt kategorii wagowych.
Mhm.
Więc każdy może sobie robić jakiekolwiek kategorie wagowe. W B C jest bardzo jakby znaczącą federacją na świecie, jedną z pierwszych bym powiedział, tak?
Mhm.
W B A, W B C, W B C, W B A.
Mhm.
I, i jakby można powiedzieć, to, to co oni będą robić i jak będą robić, to no, zależy tylko do, do prezydenta, pana Sulejmana, Sulejmana, tak?
Mhm.
Yy, uważam, że niepotrzebnie chyba ta waga dziewięćdziesiąt siedemset pięćdziesiąt została lekko usunięta, przesunięta i wstawiona waga sto kilo.
Mhm.
Waga dziewięćdziesiąt kilo siedemset pięćdziesiąt powinna zostać.
Mhm.
Takie jest moje zdanie. Ale no co, no jest, trzeba się godzić z tym, co jest i tyle. No. Wiele zmian w prawie też się zmienia. Przypuśćmy, kiedyś wykroczenie to było wykroczenie, a dzisiaj wykroczenie jest przestępstwem, więc jakby można powiedzieć, yy, yy, ta waga kategoria, no jest, niech będzie.
Tak. Wracając do twojej osoby, widziałem, że ostatnio mocno idziesz w trenerkę, w szkolenie, seminaria. Właśnie chciałem się zapytać, na czym się teraz bardziej skupiasz? Czy treningi e, innych osób, czy jednak będziesz szlifował to, twoją formę?
Ja mam, ja mam, ja, ja mam, ja mam ogromną satysfakcję, ogromną satysfakcję mam yy, z bycia, yy, bycia w pewnym sensie z moim kompanem, przyjacielem w pewnym sensie, no jesteśmy dosyć w bliskiej zażyłości z Jankiem Dobrzejowskim i, i po prostu jeździmy, trenujemy, pokazujemy.
Dobrze, musimy uciekać. Dziękuję ci bardzo.
Dokładnie.